Witajcie kochani, witam wszystkie rybki na naszym czytaniu dotyczącym problemów, tak? Jeżeli jest coś, co Was martwi, no, z czymś się mierzycie teraz, to może to, to jest czytanie dla Was? Tylko pamiętajmy, to jest czytanie ogólne, nie będzie rezonowało z każdym, ale może akurat ktoś, choćby jedna osoba znajdzie w nim coś dla siebie, dlatego, no, dlatego je robię. Zaczynamy. Zobaczymy, jaka jest, jeszcze sobie przełożymy, jaka jest wasza energia, jaki problem. Wasza energia to królowa monet. Problem to dwójka mieczy. Widzicie się w śmierci, czyli zmianie. O, przepraszam. Tutaj przeszłość, najbliższa przyszłość. Zaraz sobie dopowiemy te wszystkie karty, omówimy. I rezultat. No dobrze, widzicie się w królowej monet. To jest osoba praktyczna, stabilna, być może zamożna, taka, która wszystko ma. No ale zobaczymy. O, dwójka monet i piątka kielichów. Ale osoba, której czegoś brakuje. Może chodzić o uczucia, może przeżywa jakiś smutek teraz. Yy, czyli tak, pieniądze się zgadzają, ale czegoś tutaj brakuje. Nie ma balansu, jest dwójka monet, tak? Yy, może nie ma osoby was, przy was takiej do kochania, albo którą kochaliście, więc jest smutek, to jest też żałoba, więc mógł ktoś tutaj odejść, tak, od was, z waszego życia. Yy, więc taka jest wasza energia. Dlaczego dwójka mieczy jest jako problem? O rany. Dwójka mieczy, siódemka kielichów i dziewiątka buław, czyli coś przeszliście tutaj. Macie jakieś swoje przeżycia, jakieś doświadczenia bolesne, ale idziecie dalej. Idziecie dalej, chociaż jest coś tam, jakaś drzazga po prostu w sercu tkwi. I to jest ten smutek też, tak? Są tutaj iluzje, są jakieś decyzje do podjęcia, są... Może są jakieś nowe oferty przychodzą, czy coś takiego, tak? Nowe osoby się pojawiają, ale, ale wy nie potraficie jakby zobaczyć, która z nich jest dla was. Która jest tą prawdziwą, tą, którą chcecie. Więc Czegoś nie widzicie i to jest właśnie ten problem, z którym się mierzycie teraz, bo wy idziecie dalej, tak? Jest ta determinacja tutaj. Wiecie, życie toczy się dalej, tak? Więc chcielibyście czegoś, może macie jakieś marzenia, tak? No ale coś tutaj, są jakieś wybory, jest ból i jakaś niewiadoma. Więc wy widzicie się w tej śmierci, w tej przemianie, coś, no tak, o rany, coś się zakończyło i coś się w was zmienia teraz. Jest dziesiątka mieczy, dziewiątka, ym, szóstka mieczy. Czyli wy jesteście w tym procesie transformacji, tak się widzicie, tak? Coś się dla was zakończyło, może wasze stare ja się zakończyło, tak? Bo coś się wydarzyło, zaraz zobaczymy co. I no może ten diabeł tutaj się wydarzył. I teraz jakby sytuacja zmienia się na lepsze. Już jest lepiej, już się poprawia tutaj, bo nastąpiła jakaś zmiana. Może spojrzeliście na sytuację inaczej teraz, tak? I jest lepiej. Być może ktoś was tutaj zranił, tak? Może was oszukiwał. I, i stąd też jest to, że wy nareszcie zaczynacie to widzieć. Albo chcielibyście zobaczyć, bo jeszcze nie widzicie, tak? Coś się zakończyło. No dobrze, przeszłość, siódemka buław. No jakaś prawda wyszła na jaw. Ktoś coś powiedział, czegoś się dowiedzieliście. Było szczęście, była dziesiątka kielichów. I no jest as mieczy, który coś uciął, tak? Raz na zawsze. I zatem mógł stać diabeł. Dlaczego mamy diabła? Czwórka mieczy i król kielichów. Wiecie, ten, ten diabeł to mógł być ten król kielichów. To może być związane um, z miłością, ze związkiem tutaj. I cokolwiek ta osoba wam dawała, może, może cały czas daje, tak? A wy myślicie dopiero o tym, żeby coś zakończyć. To są jakieś iluzje, tak? Król kie-, nie król kielichów, rycerz kielichów. To jest taka niedojrzała miłość. To jest, wiecie, to jest z jednej strony piękne, tak? Bo on to jest ktoś, kto kocha, kto przytula dużo, kto jest taki właśnie bardzo ciepły, bardzo żywiołowy. To są takie początki miłości. Ale z drugiej strony ta osoba się nie deklaruje. Ona nie deklaruje się, że ona chce z wami być. Tak jakby wy wyglądacie znaków z, je, z jego strony, czy z jej strony, bo jesteście w tej królowej monet, wy chcecie stabilizacji, ale no jest tutaj właśnie ten smutek, tak? Więc ta osoba tutaj, no ona cały czas była na, na tym poziomie jeden, tak?
I ona nie chciała nigdzie iść wyżej, więc to tutaj boli. Może to zostało właśnie powiedziane, bo wy powiedzieliście o tym, że chcecie mieć rodzinę, tak? Chcecie, czy nawet rodzinę, no chcecie mieć kogoś, tak? Z kim będziecie oglądać razem telewizję, powiedzmy. No ale ta osoba, ona sama nie wie, czego chce. I to jest właśnie ten problem. Może kłamie też. Może nie mówi wam prawdy. Więc, no, taka sytuacja. No ale szóstka buław to jest najbliższa przyszłość, czyli może dostaniecie to, czego chcecie. No pięknie. Jest kapłanka i dziewiątka kielichów, czyli dla niektórych, wiecie, yy, możecie być sami, ale szczęśliwi. Wiecie? Bo nareszcie nikt wam tutaj nie będzie mydlił oczu i dlatego jest ten koniec, tak? Wy, coś się was zmieniło, zaczęliście widzieć te kłamstwa. Mm, I no i teraz decydujecie, że odchodzicie od tego i jesteście sami, ale jesteście szczęśliwi. Tu jest zwycięstwo, tu jest dziewiątka kielichów, to jest osoba samotna, ale spełniona. Yy, czy też singiel, tak? Spełniony, sam świetnie się czuje ze sobą, nie potrzebuje aprobaty innych. Yy, to jest osoba właśnie, która ona czuje, że ona się świetnie w tym czuje, no jest ta kapłanka, tak? To jest może moja rola, może powinienem, może mam być sam właśnie, bo jednak albo może, wiecie co, możecie wejść się sami w, w rolę tego króla, tego rycerza kielichów i akceptujcie w swoim życiu osoby, które są po prostu na chwilę, tak? Z którym fajnie jest iść do kina, fajnie jest coś tam zrobić, ale nie nastawiajcie się na więcej, bo, bo wtedy może właśnie przyjdzie to, czego chcecie, gdzieś tam w środku, tak? No ale jesteście fajnie, się czujecie sami ze sobą. Co przychodzi z, zewn- z zewnątrz? Ym, pustelnik przychodzi z zewnątrz. Dziesiątka buław i rycerz monet. Może przyjść wiadomość od tej osoby, którą zostawiliście, która jest teraz właśnie w tym pustelniku, ale, ale wiecie, to jest znowu ciężkość dla was. Wy poczujecie, że no, że znowu się robi ciężko, kiedy ona się z wami skontaktuje, bo, no bo to było jakieś obciążenie u was, tak? Tyle wam dawała ta osoba właśnie, że wciąż było jakieś, jakaś niewiadoma, że nie wiedzieliście, co jest prawdą, co nie jest prawdą, co robić, czego nie robić i tak dalej. Więc jeżeli ta osoba się rzeczywiście odzywa tutaj, to no to jest ta dziesiątka buław, to jest po prostu ciężar, ten, który wcześniej czuliście. I to jest właśnie, to was utwierdza w przekonaniu, że wy chcecie być w tej dziewiątce kielichów. Że lepiej być samemu, ale szczęśliwym, tak? Yy, wasze nadzieje i obawy. Jest umiarkowanie Król monet i paź buław. No macie nadzieję, ja myślę, że jednak pojawi się ktoś w waszym życiu, ale to będzie król monet, bo wy jesteście w królowej monet. Czyli to będzie świetna para, która jest stabilna emocjonalnie. Yy, wszystko dzieje się powolutku tutaj, tak? Yy, w, te, w tym umiarkowaniu, tak? Wszystko jest takie, no jest równowaga tutaj, jest równowaga we wszystkim, jest taka klarowność, taka jasność komunikacji, łatwość komunikacji też. No i wy macie nadzieję, że to wam właśnie doda tego ognia do waszego <laughs> życia, tak? Nareszcie właśnie to, taki początek z taką osobą, o, kopię sobie tutaj w biurko, yy, to jest to, czego chcecie, ewentualnie, tak? Bo świetnie się czujecie sami ze sobą, ale jak już, to wy chcecie króla monet, a nie jakiegoś rycerza, nie jakiegoś pazia. Być może ten paź tutaj to jest też właśnie ta obawa, tak? Jaki jest rezultat? Siła. No może do was przyjdzie lew. Może lew jest tą osobą. Albo to jest wasza siła. Zaraz zobaczymy. O jacie, dwójka kielichów i królowa buław. Wiecie, no to może być ktoś, to może być lew, kto tutaj przyjdzie i to będzie ten związek, na który, który zaakceptujecie, tak? Bo to jest osoba atrakcyjna. Wiecie, ta królowa to może być mężczyzna też, tak? W tej energii właśnie, ale y, to jest osoba atrakcyjna, taka pełna wigoru, y, taka, która też odniosła sukces, tak? Więc ona nie, no nie będziecie musieli jej sponsorować, tak? Ona, ona wie, jak okazywać uczucia. Tutaj jest naprawdę po prostu dziesięć na dziesięć, tak? Jeżeli czegoś szukacie i ta osoba do Was przyjdzie tutaj. Pokażę Wam tutaj te karty piękne. Dwójka kielichów, siła i królowa buław. Taki jest rezultat dla Was. Więc życzę Wam wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.